Zapraszam Was w podróż kosmiczną do gry Ganimedes. Zapraszam. To jest Ganimedes oraz zawartość pudełka. Nie jest to gra jakaś strasznie długa, ponieważ gra się w nią tylko trzydzieści, tak dwadzieścia do czterdziestu minut jest napisane na pudełku, czternaście plus oraz od dwóch do czterech graczy. Instrukcja również nie jest jakoś powalająco długa. Ma zaledwie kilka stron. Mamy również cztery takie planszetki gracza, a raczej graczy, takie planszetki graczy, na których będziemy wyznaczali sobie nas-, naszymi ludzikami kolorowymi. Są cztery kolory ludzików. Niebieski, czerwony, fioletowy i żółty. E, fioletowy sobie wysypiemy tutaj. Mamy na stole żółty kolor, niebieski, czerwony oraz fioletowy. Naszymi ludzikami będziemy chodzili po planetach, które są na naszych planszetkach. Rozkładamy również karty. Karty niebieskie, karty czerwone oraz karty szare. Karty niebieskie to Ziemia, czyli statek, który będzie nas transportował, znaczy z Ziemi na Marsa. Mamy też czerwoną kartę, czyli kartę ze znaczkiem Marsa, który będzie nas transportował z Marsa na Ganimedesa. Mamy również znaczek szary, który przedstawia jakby dalej, będzie nas jakby statek, który będzie nas transportował z Ganimedesa do wygranej. W pudełku mamy również takie okienka, jak, które prezentują się w ten sposób. Mamy tutaj cztery planszetki gracza, trzy kubki kart i cztery kolory ludzików.
Oto zawartość pudełka. Jeżeli chodzi o Ganimedes, to chyba wszystko. A ja zapraszam Was również na mój poprzedni film o grze Dixit. Macie tam podlinkowane na dole. Żegnam się z Wami i cześć.